Vlogmas, dzień czternasty. Dzień dobry, słuchajcie, mamy godzinę czternastą. Ja właśnie wróciłam z pracy. Miałam iść, miałam iść na popołudnie, ale rano dostałam e, wiadomość, że e, nikogo z menadżerów nie ma przy wejściu, więc mówię, dobra, ubiorę się i pojadę. Okazało się, że moja menadżerka zapomniała, że jest na rano. I oczywiście miga mi bateria. Uuu. Patrzcie, jaka piękna ta podstawka. Jeszcze tylko muszę trochę bezbarwnej żywicy do tego dodać. A jak wyszła ta? O nie, co tu się stało z tyłu? O nie, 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 chyba zepsułam. Przyszły mi dwie przesyłki, ale jest do not bend. No to... O! Z Etsy, dobra. To nie pokażę, bo to idzie na prezent. Uuu, o tym dzisiaj myślałam. Thanks so much for your order. Tag us in your photos. Dolls confetti. I to są, słuchajcie, płatki róż. Ale czad. Sprinkle with love. Megaśnie, bo dzisiaj sobie też porobię z żywicy, także zrobię sobie coś nowego, fajnego z tymi kwiatkami. Kalendarz. Mamy dzisiaj czternasty. Czterna... U, czternastka wygląda w ten sposób, słuchajcie. Uuu, to jest jakaś paletka. Czy to są rzęsy? O, kępki rzęs. E, Glam Lash, kępki trio. Ja akurat nie używam rzęs, więc uważam, że nie wiem. Uważam, że rzęsy w kalendarzu to są takie, bo raczej nie wszyscy, nie wszystkie dziewczyny używają rzęs. Natomiast, no co zrobić? Mi się to totalnie nie przyda. Natomiast na pewno y, część dziewczyn będzie zadowolona z tego, y, że są rzęsy. Dajcie znać, czy jakbyście miały ten kalendarz, to ucieszyłybyście się, że są rzęsy, y, czy, Czy raczej tak jak ja, jest wam to obojętne? Nie, w sumie nie jestem nawet głodna, więc przebiorę się, odpocznę chwilę po pracy i później będziemy robić z żywicy. Tutaj też już um, kolejna porcja jamniczków mi pozasychała. Zrobiłam takie e, kilka z kwiatkami. E, tutaj też muszę tak delikatnie żywicą zaleć, żeby nic nie wystawało. Mamy piętnastą dwadzieścia trzy, ja zgłodniałam, e, więc zrobię sobie makaron z sosem pomidorowym i mascarpone. Bez żadnych dodatków, ale za to zrobię sobie do tego też pół bagietki czosnkowej. Dobry wieczór, mamy siedemnastą czterdzieści. Ja się na chwilę zdrzemnęłam, tak na czterdzieści minutek. Wstałam i usiadłam do żywicy. Także timelapse z żywicą. Jedziemy.
Mamy dwudziestą pierwszą, ja właśnie skończyłam, znaczy jeszcze nie skończyłam robić z żywicy, bo czekam, aż kilka podkładek mi wyschnie, jeśli chodzi o y, taką pierwszą warstwę i muszę później zalać y, bezbarwną żywicą, y, więc czekam, aż to się zrobi. Y, odgrzewam sobie drugą połowę y, zapiekanki, nie? Zapiekanki bagietki czosnkowej. I co? I będę się szykować do spania, chyba zedytuję vloga. Jutro, od jutra do piątku mam na popołudnie, także super. Bardzo mnie to cieszy. I jeszcze chyba dzisiaj też skoczę raz dwa do Tesco tylko po jogurt. Skończyłam wszystkie rzeczy z żywicy robić. Tutaj pierwsza część, a tutaj druga część. Uff, dobra, słuchajcie mordki, ja wzięłam prysznic i lecę spać, bo jest już dwudziesta druga czterdzieści pięć, więc mam nadzieję, że ten vlog mam, że ten vlogmas się wam podobał. E, dzisiaj jest w poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek na popołudnie i później sobota wolna, także już nie mogę doczekać soboty. <laughs> Mam nadzieję, że spędziliście dzisiaj ze mną miło czas. Ja dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się już jutro. Pa!